Czy dziewczyną?
Tak.
Ty jesteś chłopakiem, serio? Ja pierdolę, jaki pedał.
Ale... Haha, ma długie włosy, ale jestem śmieszny, pedał.
Chłopie, zetnij te włosy, pedale.
Ale śmieszne, chłop ma długie, długie włosy. Chłop się za babę przebrał.
No ty się przebrałeś za babę.
Taki twój wygląd, frajerze, jesteś obrzydliwy.
Ty się przebrałeś za babę, śmieciu.
Jesteś obleśny, wyglądasz jak oblech.
Zobacz, jaką ty masz bluzę, masz bluzę damską i ręce damskie, ty kurwa.
Mam kurna bluzę z Misbehave.
Tranzystyto.
Nie stać cię na coś takiego.
No, misbehave, chyba podróbkę misbehave chciałeś powiedzieć.
Ta, normalnie sobie zoba, o, tak, o, Misbehave.
Chłopie, kurwa, ja mam tyle pieniędzy, żebym cię wykupił, kurwa, byś dupy dawał dla mojej firmy.
Gościu, mam 4 koła na koncie, a ty mi coś 4 koła, 4 zera na koncie, a ty mi coś gadasz.
No, właśnie się przyznałeś, że masz kurwa cztery koła. Twoja matka ma na koncie cztery koła, cwelu.
4 koła euro chyba, frajerze, chciałeś powiedzieć.
No, mieszkasz w Polsce i masz cztery koła euro na koncie, jebany pedale.
Frajerze, mogę ci przynieść nawet w gotówce zaraz euro.
No to dawaj, przynoś, jak jesteś taki kozak, ja ci kurwa przyniosę swoje.
Muszę do drugiego pokoju iść.
No, a w drugim pokoju zatrzyma cię twój stary i cię wydyma.
Proste i dostanę za to więcej pitosu niż twoja stara przez całe życie.
Taka. No to dawaj, przynoś te pieniądze, jak taki kozak jesteś.
No i mnie skipniesz, frajerze, jakbym tego nie znał.
Nie skipnę cię. Ja tu Chłopie!
Ostatnio chłop mi kazał przynieść Balenciagi i mnie skipnął.
Chłopie, rozłożę tu kurwa hamak i będę leżał i czekał na ciebie.
Stary, ostatnio przynosiłem Balenciagi do pokoju, i mnie chłop skipnął.
Ale też mam Balenciagi, czym ty się kurwa chwalisz, chłopie?
Jakie masz?
No kurwa za cztery koła zielone Balenciagi. Dwójki.
No ale jaki model?
No dwójki. Pewnie nawet nie wiesz, co to, chłopie.
Balenciagi dwójki masz.
No. Zobacz.
Dwójki? Dokładnie.
Zobacz, jakiego mam iPhone'a.
Zarąbisty iPhone dla biedaków.
No nie, to jest iPhone 12 pedale, którego niedawno była premiera, a ty coś pierdolisz, biedaku.
Dobra, frajerze, nie masz Balenciagów, nawet a mówisz, że masz.
To przynoś te pieniądze, ja przynoszę Balenciagi, chcesz?
Przynieś Balenciagi najpierw.
A ty idziesz po pieniądze, a ja po Balenciagi.
Balenciagi dwójki, by the way.
Idziesz po pieniądze, ja po Balenciagi.
Nie ma czegoś takiego jak Balenciagi dwójki.
Proste. Ale chłopie, ty mówisz, że jesteś taki bogaty, a masz słuchawki z Genesisa za 90 zł, ty kurwa debilu.
No i dobrze, bo nie gram w gry incelu, frajerze, i mi niepotrzebne to jest do niczego.
No. No to na chuj teraz idziesz na Omeglu, chłopie. Mówisz, chłopie, mówisz, że jesteś taki bogaty, a kurwa masz dziury w ścianie na chacie.
Bo sobie streamuję na Discordzie, frajerze. No i zarąbiście, to jest szafa.
No, masz dom z drewna, kurwa.
To jest szafa.
Chłopie, szafa, kurwa. To co ty w szafie grasz?
No, w szafie gram, bo... Nie, bo mam z drugiej... Mam... Jakby, to nie jest szafa, tylko to jest taka jakby garderoba.
Dobra, jesteś taki bogaty, to kup sobie inne mieszkanie, a nie masz kurwa dom z drewna.
To jest frajer... Ale stary, ja robię pitos sobie sama, nie od starych dostaję.
Chłopie, co ty
Nie stać mnie, żebym dom sobie kupił.
No, robisz pitos. Rozbierasz się na Discordzie i ci za to płacą donaty.
Ta proste, jestem resellerem, frajerze.
No, żebyś jeszcze wiedział, co to znaczy.
Robię więcej na resellu niż twoja matka na drodze.
No, żebyś jeszcze wiedział, co to znaczy resell, kurwa.
No, wcale nie wiem, frajerze.
Chłopie, jesteś taki bogaty, a masz kurwa dziury w ścianie, pijesz wodę ci...
Ale stary, ja robię sam pieniądze.
Chłopie, pijesz wodę cisowiankę, wodę cisowiankę pijesz.
To nie jest cisowianka, frajerze, a poza tym piję ją, bo ma najwięcej minerałów, frajerze, nawet nie wiesz, co to jest pewnie.
No, a co to jest? Muszynianka, kurwa. Najtańsza woda.
No, ma najwięcej minerałów, frajerze.
Dobra, jebany brudasie, udajesz bogacza, a tak naprawdę jesteś jebanym biedakiem.
Pijesz jakiegoś żywca zdroja, to jest z kranu le. A patrzysz chociaż źródło wody, skąd pochodzi, frajerze?
No to powiedz, skąd pochodzi, jak jesteś taki kozak.
Pewnie pijesz żywca zdroja. Mogę ci przeczytać, ile to ma minerałów, frajerze.
No. Patrz. Pokażę ci prawdziwą wodę, jebany biedaku.
Dobra, frajerze, pokaż skąd woda.
Żywiec zdrój to jest prawdziwa woda, zapamiętaj sobie.
To jest najgorsza woda.
Ty jebany cwelu.
To jest potwierdzone naukowo badaniami, że to jest najgorsza woda.
A wiesz, że Muszynianka to jest najtańsza woda? Zawsze jak idę do sklepu, chłopie, zawsze jak idę do sklepu, to ona jest na najniższej półce w sklepie, jebany cwelu.
No i zarąbiście i ma najwięcej minerałów, a ja dbam o zdrowie, frajerze. Wyglądasz jak oblew. No i zarąbiście, ja idę, to jest na najwyższej.
Twoja... Chłop... Dobra, twoja stara się po tą wodę schyla na kolanach, bo jest na najniższej półce, bo jest najtańsza, ty kurwo jebana.
No i zajebiście, a twój stary się nie musi schylać, bo jest jebanym karłem.
Twoja stara się schyliła i twój stary ją wydymał i tak powstałeś, cwelu.
No i zarąbiście, frajerze, i masz koszulkę z kropa.
No i nie wiesz, co powiedzieć, masz słuchawki z Genesisa.
Nie, dobra, masz.
Kiedy mnie skipniesz?
Zarąbiście, bo nie jestem incelem.
Ej, a czemu ta twoja woda jest żółta? Co ty kurwa szczochy starego pijesz w tej butelce?
Proste, że jest żółta, frajerze, bo nie wiesz, jak działa odbicie.
Szczochy starego piję. Szczochy starego piję.
Nie wiesz, jak odbicie działa, jest tak.
Pokaż, jaki masz telefon, kozaku.
Chodzisz do zawodówki prawdopodobnie.
Pokaż, jaki masz telefon, kurwa, Motorola.
Ale się nie będę flexował przed jakby elektroniką, frajerze.
Dobra, chłopie, masz Motorolę składaną, jutro rano wypierdalasz na elekcję, będziesz pisał sprawdzian, kurwa, z przyrody.
Nie mam Motoroli. Po pierwsze, poza tym jesteś incelem i nie wydajesz w elektronikę, jak mogę w ciuchy sobie ładować.
No ale ty masz ciuchy podróbki, kurwa, jakieś.
A podróbki. Wiesz, że nie podrabia się, takiej bluzy nie znajdziesz nawet podróby.
No znajdę, bo już widziałem.
Tak, podróby Misbehave.
Chłopie, Dobra, chłopie,
Mogę ci wymienić modele, które są podrabiane od Misbehave.
zrobiłem ci, kurwa, przed chwilą zdjęcie i mi wyszukało tą bluzę podrobioną.
Gościu, jestem naczelnym legit checkerem Misbehave, frajerze, ty mi coś pierdzielisz.
Jesteś naczelnym zjebem polskim, masz 14 lat i coś pierdolisz.
Mam ci metki pokazać? Mam ci neckbaga nawet pokazać? Zobacz sobie. Ona jest w DS-ie nawet, mogę ci folię pokazać, wszystko ci mogę pokazać.
No.
Frajerze, masz nawet.
Ale ty co, siedzisz na Omegle, żeby się kurwa chwalić bluzą za 10 zł, czy co?
Nie, a ty się chwalisz słuchawkami, frajerze, i koszulką z kropa za 20 zł.
No mówisz, że jesteś taki bogaty, a kurwa mieszkasz w jakimś drewnie, kurwa jebanym, masz dziury na ścianie, chłopie.
Pokazać ci, ile to... No i zarąbiście, stary, ale ja robię sam.
Ehe, fajny masz telefon, Samsung, kurwa, najgorszy telefon.
No i zarąbiście, frajerze. Jak będę miał tyle lat, co ty, to sobie będzie mnie stać, nie wiem, na willę, frajerze.
No. A wiesz, że ja mam 15 lat?
Tak. Zarąbiście mnie to obchodzi.
No to na chuj mówisz, że będziesz miał tyle lat, to będzie cię kurwa stać na willę.
15 lat, tak. Widać, ile kosztuje chociaż.
Pajacu ty. Pokazujesz jakieś kurwa fotki w telefonie, co ci koledzy wysłali i coś pierdolisz.
Masz bluzę i masz cenę, gdzie to jest cena? Tutaj masz cenę 600, frajerze. Od niego brałem.
No i co z tego?
Tu masz cenę 600, frajerze. Mówiłeś, że kosztuje 10 zł.
No bo kosztuje 10 zł, masz podróbkę jakąś kurwa z lumpeksu, chłopie.
Kłamał.
Ty oglądasz kurwa odcinki Wersow, ubieramy się w lumpeksie i kupujesz to samo co ona.
Mówiłem ci, że to jest podróba. Tak, nie wiem nawet, kto to jest Wersow, bo nie interesuje mnie polska scena YouTube'a.
No to jest kurwa twoja... To jest twoja idolka, cwelu.
Nie wiem, kto to nawet jest, bo nie oglądam polskiego YouTube'a.
Dobra chłopie, bluzę na OLX-ie kupiłeś i się chwalisz, ty kurwa pajacu.
Stary, ale ty
Przynoś te pieniądze, przynoś te pieniądze.
frajerze, ty mówisz mi, że ty znasz odcinki Wersow, frajerze, i mówisz, że to jest moja idolka.
Czekam na ciebie, przynoś te pieniądze, ty kurwo jebana.
Znasz każdy jej odcinek pewnie.
No bo ty też ją znasz.
Nie wiem, widziałem jej jakieś jedno zdjęcie na Instagramie.
Dobra, bym cię spotkał, to byś skakał po kutasie, biedaku jebany.
A frajerze, byś ty mi skakał, bo mam więcej pitosu niż ty.
Chłopie, bym cię kurwa wykupił, to byś w kamieniołomach tam nie robił.
Pokaż swoje konto, frajerze.
Byś węgiel kurwa zębami kopał cfelu.
Na konta. Pokaż, ile masz na koncie, frajerze. I twoje Balenciagi dwójki, co ich nie ma nawet.
No to przynoś ten hajs kurwa, to ja ci pokażę, chłopie.
To już w ogóle podróba. To już w ogóle podróba. Balenciagi dwójki zielone.
Chłopie, zobacz, Lacosta kurwa koszula, nie stać cię na taką cfelu.
Frajerze, jestem w Misbehave, a ty mi coś mówisz o Lacoście.
No Lacosta kurwa, a ty masz podróbkę Misbehave'a. Nawet nie wiesz
Podróbka Misbehave, podróbka Misbehave tego modelu, frajerze. To jest chyba, nie wiem.
No ty masz podróbkę, chłopie.
To chyba nie w tym wymiarze.
Dobra kurwa jebana, chwalisz się ciuchami, nawet cię na telefon porządny nie stać.
No i zarąbiście, bo wolę ciuchy. Bo wolę wyglądać jakoś, a nie jak ty.
No wyglądam 10 razy lepiej od ciebie, pajacu.
No, masz kurna sakola dwumetrowe i włoski na postawione do góry.
Dobra chłopie, pijesz cisowiankę i coś pierdolisz.
A ty pijesz żywca zdrój.
No i zazdrościsz mi takiej wody, bo twoja woda kosztuje 60 groszy, a moja 3 złote, biedaku jebany.
Żywiec zdrój 3 złote kosztuje.
Dobra, jebać ci matkę, jak będziesz taki bogaty jak ja, to razem pogadamy jeszcze. Nara cfelu.
A, ty jesteś bogaty.
Za 10 lat się widzimy, jak będziesz kopał rowy.
To ma jak